Chrystus, zjawiwszy się jako arcykapłan dóbr przyszłych, nie przez krew kozłów i cielców, lecz przez własną krew, wszedł raz na zawsze do miejsca świętego, zdobywszy wieczne odkupienie.
Para que mi amor no sea un sentimiento, tan solo un deslumbramiento pasajero.
Czytanie z Księgi Kapłańskiej. Pan powiedział do Mojżesza: Powiedz Aaronowi, swojemu bratu, żeby nie w każdym czasie wchodził do miejsca najświętszego poza zasłonę, przed przebłagalnię, która jest na arce, aby nie umarł, kiedy będę się ukazywać w obłoku nad przebłagalnią. Oto jak Aaron będzie wchodzić do miejsca najświętszego. Weźmie młodego cielca na ofiarę przebłagalną i barana na ofiarę całopalną. Ubierze się w tunikę świętą, lnianą i w spodnie lniane. Przepasze się pasem lnianym, włoży na głowę tiarę lnianą. To są święte szaty. Wykąpie ciało w wodzie i ubierze się w te szaty. Od społeczności Izraelitów weźmie dwa kozły na ofiarę przebłagalną i jednego barana na ofiarę całopalną. Potem Aaron przyprowadzi cielca na ofiarę przebłagalną za siebie samego i dokona przebłagania za siebie i za swój dom. Weźmie dwa kozły i postawi je przed Panem, przed wejściem do namiotu spotkania. Następnie Aaron rzuci losy o dwa kozły, jeden los dla Pana, drugi dla Azazela. Potem Aaron przyprowadzi kozła wylosowanego dla Pana i złoży go na ofiarę przebłagalną. Kozła wylosowanego dla Azazela postawi żywego przed Panem, aby dokonać nad nim przebłagania, a potem wypędzić go dla Azazela na pustynię. Potem Aaron przyprowadzi cielca na ofiarę przebłagalną za siebie i dokona przebłagania za siebie i za swój dom. Zabije cielca na ofiarę przebłagalną za siebie samego. Następnie weźmie pełną kadzielnicę węgli rozżarzonych z ołtarza, który jest przed Panem, i dwie pełne garści wonnego kadzidła w proszku i wniesie je poza zasłonę.
Rzuci kadzidło na ogień przed Panem, tak iż obłok kadzidła okryje przebłagalnię, która jest na arce świadectwa. Dzięki temu nie umrze. Następnie weźmie trochę krwi cielca i od wschodu pokropi palcem przed przebłagalnią. Siedem razy pokropi przed przebłagalnią palcem umoczonym we krwi. Potem zabije kozła jako ofiarę przebłagalną za lud, wniesie krew poza jego zasłonę i uczyni z tą krwią to samo, co uczynił z krwią cielca. Pokropi nią przebłagalnię z góry i z przodu i dokona przebłagania nad miejscem świętym za nieczystości Izraelitów i za ich przestępstwa według wszystkich ich grzechów. To samo uczyni z namiotem spotkania, który znajduje się u nich, w środku ich nieczystości. Żaden człowiek nie będzie obecny w namiocie spotkania od chwili, kiedy Aaron wejdzie, aby dokonać obrzędu przebłagania w miejscu najświętszym, dopóki nie wyjdzie. Tak dokona przebłagania za siebie samego, za swój dom i za całe zgromadzenie Izraela. Potem wyjdzie do ołtarza, który jest przed Panem, aby dokonać nad nim przebłagania. Weźmie trochę z krwi cielca i z krwi kozła i pomaże nią rogi dokoła ołtarza. Następnie siedem razy pokropi go palcem umoczonym we krwi. W ten sposób oczyści go z nieczystości Izraelitów i poświęci go. Kiedy już ukończy obrzęd przebłagania nad miejscem świętym, namiotem spotkania i ołtarzem, każe przyprowadzić żywego kozła. Aaron położy obie ręce na głowę żywego kozła, wyzna nad nim wszystkie winy Izraelitów, wszystkie ich przestępstwa dotyczące wszelkich ich grzechów, włoży je na głowę kozła i każe człowiekowi do tego przeznaczonemu wypędzić go na pustynię. W ten sposób kozioł zabierze ze sobą wszystkie ich winy do ziemi bezpłodnej. Ów człowiek wypędzi kozła na pustynię. Wtedy Aaron wejdzie do namiotu spotkania, zdejmie szaty lniane, które włożył wchodząc do miejsca świętego, i tam je położy.
Wykąpie ciało w wodzie w miejscu poświęconym, włoży szaty, wyjdzie, złoży swoją ofiarę całopalną, a także ofiarę całopalną w imieniu ludu, aby dokonać przebłagania za siebie i za lud. Także tłuszcz ofiary przebłagalnej zamieni w dym na ołtarzu. Człowiek, który wypędził kozła dla Azazela, wypierze ubranie, wykąpie ciało w wodzie, potem wróci do obozu. Cielec zaś ofiary przebłagalnej i kozioł ofiary przebłagalnej, których krew była użyta do obrzędu przebłagania w miejscu świętym, będą wyniesione poza obóz i spalone ogniem razem ze skórą, mięsem i zawartością jelit. Ten, który je spali, wypierze ubranie, wykąpie ciało w wodzie i wróci do obozu.
Słuchając dzisiejszego czytania z Księgi Kapłańskiej, miałam dziś przed oczami medytację, konferencję, którą nagrałam ósmego grudnia z okazji uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Zapraszam do wysłuchania, link jest podany tutaj na dole. Bardzo trudno jest krótko dziś skomentować fragment pisma, który usłyszeliśmy, ale warto, aby zabrzmiały dziś w naszych sercach słowa respondorium. Chrystus, zjawiwszy się jako arcykapłan dóbr przyszłych, nie przez krew kozłów i cielców, lecz przez własną krew, wszedł raz na zawsze do miejsca świętego, zdobywszy wieczne odkupienie. Chrystus bowiem wszedł nie do świątyni zbudowanej rękami ludzkimi, ale do samego nieba. Wszedł raz na zawsze do miejsca świętego, zdobywszy wieczne odkupienie. W czasach ostatecznych, czyli od momentu śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, Duch Święty buduje najpiękniejszą świątynię wszechświata w ludzkiej duszy, Nową Jerozolimę. I nie buduje rękami ludzkimi, lecz mocą Słowa Bożego, który stał się ciałem i zamieszkał między nami i oddał za nas życie, aby zdobyć wieczne odkupienie.
Z wielkim bólem patrzymy na to, co dzieje się dziś na Ukrainie, na dewastacji miasta, na da- dramat milionów rodzin, lecz nie wolno nam tracić z oczu Bożą obietnicą Nową Jerozolimy, miasta, do którego ostatecznie każdy z nas dąży. Spotkałam się ostatnio z rodziną z Ukrainy, państwo, które mają ośmioro dzieci, więc zostało im udostępniony domek w Kamionka, państwo Alina i Adam hojnie udostępnili ten domek po babci i tam tętni życie. Jak się tam przychodzi z darami, widać radosne i uśmiechnięte dzieci, które wszędzie biegają po podwórzu. I w oczy rodziców Ania i Bazyl jest również radość i światło. I to jest owoc wiary tych ludzi, którzy zaufali Bogu, myślę, że od początku małżeństwa, bo są gdzieś tam w moim wieku, może nawet młodszy, i mają dzieci pomiędzy szesnaście a cztery lata, więc, więc no, piękne, płodne małżeństwo ufające Bogu. I właśnie patrząc na nich, po raz kolejny doświadczyłam przemienienie na górze Tabor.
Más allá de mis miedos, más allá de mi inseguridad, quiero darte mi respuesta. Aquí estoy para hacer tu voluntad, para que mi amor sea decirte sí hasta el final.